Dzień dobry, witam na konferencji prasowej po ostatnim meczu dla obu zespołów, dla HydroTrucku Radom i Asseco Arki Gdynia. W tym sezonie oczywiście osiemdziesiąt cztery do siedemdziesięciu trzech wygrał HydroTruck Radom. Witam bardzo serdecznie pana trenera Asseco Arki Gdynia Piotra Blechacza oraz gracza Olafa Perzanowskiego. Panie trenerze, proszę najpierw o tradycyjne podsumowanie tego spotkania.
Hmm. Chciałbym zacząć od gratulacji dla, dla drużyny z Radomia. Zasłużyli na to zwycięstwo, natomiast z naszej strony mm, tak wygląda zespół, który zagrał trzeci mecz w pięć dni. Widać, że w tej czwartej kwarcie już byliśmy kompletnie bez energii. Do tego myślę, że kluczową sytuacją w tym meczu było spięcie w trzeciej kwarcie między Ostojiczem a Mikołajem Witlińskim i, i tutaj po prostu musimy trzymać nerwy na wodzy, musimy sobie zdawać rolę z tego, kto jaką pełni w danym momencie, jak wa- jaką pełni rolę, jak ważny jest dla zespołu. Tutaj musimy utrzymać, natomiast Ostojić zrobił swoją robotę, wyeliminował Mikołaja. Od tego momentu grało nam się dużo trudniej. czterdzieści jeden razy przymierzyliśmy z dystansu z racji tego, że tych opcji podkoszowych nie było jakoś wiele, ale widać, że również tutaj nóg zabrakło i te dziewięć celnych tylko to, to za mało, żeby odnieść zwycięstwo. Natomiast gratulacje również dla mojego zespołu za postawę, za walkę i chciałbym szczególnie wyróżnić młodszych graczy. Dla nich to nie była łatwa sytuacja, oni byli z drugim zespołem, zespołem U dziewiętnaście i przyszli, dołączyli do nas właściwie w poniedziałek, na szybko musieli poznać kilka założeń taktycznych i być gotowi, żeby zagrać trzy mecze w bardzo krótkim okresie czasu. Bardzo fajnie się wkomponowali, także obecność Olafa też na konferencji to jest takie moje podziękowanie dla ich postawy w tym tygodniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. No to Olaf, gratulujemy w imieniu tutaj radomskich dziennikarzy waszemu młodemu zespołowi, a powiedz, jak twoje odczucia po tym pojedynku.
No również na początku chciałem pogratulować zespołowi z Radomia. Zagrali dobry mecz. No i tak jak trener powiedział, walczyliśmy przez całe trzy kwarty. Tam w pierwszej kwarcie jeszcze był ten moment, gdzie zespół z Radomia trafił cztery trójki, nam odskoczył, musieliśmy gonić. W czwartej kwarcie zabrakło nam energii. Ja już sam czułem zmęczenie w nogach. No ale chciałem jeszcze podziękować właśnie trenerowi za to, że dał mi szansę pokazania się, pokazania się na ekstraklasowych parkietach. Mam nadzieję, że coś tam pokazałem i szansę w miarę wykorzystałem.
No jeszcze raz gratuluję zespołowi z Radomia. Szkoda, że nie udało się wygrać. Chcieliśmy zakończyć ten sezon zwycięstwem. No niestety nie udało się. Teraz przygotowujemy się do kolejnego sezonu.
To ja jeszcze przypomnę, że Olaf był najlepszym strzelcem swojego zespołu, zdobył dzisiaj dwadzieścia punktów. Bardzo serdecznie panom dziękuję za przybycie na
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
konferencję i powodzenia oczywiście w następnym sezonie. Dziękujemy serdecznie. Witam na drugiej części konferencji prasowej. Tym razem są z nami przedstawiciele zwycięskiego zespołu HydroTrucku Radom, trener Robert Witka oraz kapitan zespołu Daniel Wall. Panie trenerze, najpierw proszę o, o, o podsumowanie tego dzisiejszego wydarzenia meczu, zwycięstwa.
Zależało nam na tym, żebyśmy zakończyli pozytywnie ten sezon. Nie będę tu się może rozdrabniał, na, jeżeli chodzi o szczegóły tego spotkania, bo był to mecz, jak widzieliśmy wszyscy, dosyć bardzo dziwny. Chłopaki naprawdę zachowali się do końca bardzo profesjonalnie, tak jak i przez cały sezon. Wytrzymali te dziwne okoliczności tego meczu i, i w końcówce więcej też doświadczenia. Myślę, że możemy być jako organizacja, jako trenerzy, zawodnicy zadowoleni z tego sezonu. Też wiedzieliśmy, z jakiego pułapu zaczęli, zaczynaliśmy ten sezon i gdzie wszyscy nas widzieli. Końcówka sezonu bardzo pozytywna. Na pewno duże podziękowania całej, całej organizacji z, z prezesem Piotrkiem Kardasiem, z panem Sitkowskim również o to, że stawali na rzęsach nieraz, żeby po prostu uratować ten klub i żeby, żeby zachować status drużyny i klubu ekstra, ekstraklasowego. Także duże podziękowania dla nich. Myślę, że też duże podziękowania dla zawodników, którzy w tym specyficznym czasie zgodzili się na pewne ustępstwa. Większa część zawodników grała za mniejsze pieniądze, także też duże ukłony dla nich, że zgodzili się bardzo mocno pomóc klubowi, przyczynili się do tego, że ten klub przetrwał i uważam, że przetrwał w dobrym stylu ten sezon. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Daniel, twoje, twoje tutaj kilka słów, kilka zdań.
Tak jak trener powiedział, bardzo chcieliśmy zakończyć ten sezon wygraną. To się nam udało. Wiadomo, że <clears throat> przy, w trakcie ostatniego meczu ciężko się skoncentrować i, i ten mecz wyglądał tak, a nie inaczej, ale naprawdę bardzo się cieszymy, że wygraliśmy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Mam dwa lub trzy pytania. Piotr Dobrowolski, Sportowe Fakty, pyta, panie trenerze, o taką najbliższą przyszłość, o te najbliższe kilka dni, tygodni. Czy planuje pan jakiś okres roztrenowania, czy jednak zawodnicy dostaną wolne?
Nie, dostaną wolne.
Okej, a drugie pytanie było o Pana przyszłość. No, pytanie dosyć <laughs> wcześnie, ale czy Robert Witka zostaje w HydroTrucku Radom?
Nie wiem. Nie wiem. E, tak naprawdę teraz się zacznie czas e, na to, żeby, żeby rozmawiać o przyszłości. Na pewno, na pewno z prezesami usiądziemy do stołu i, e, i porozmawiamy o tym.
Dobrze, dziękuję bardzo i na prośbę koleżanek i kolegów dziennikarzy bardzo serdecznie dziękujemy za ten trudny, niełatwy sezon, ale generalnie koniec końców zwycięski. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy za postawę w tym sezonie Energa Basket Ligi.
Dziękujemy bardzo, też pozdrawiamy wszystkich i dziennikarzy, i kibiców.